Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym materiale. Dzisiaj chciałem zaprezentować 10, 15 oraz 20 kopiejek z 1915 roku z Rosji carskiej. Pierwsza z nich, niewielka, 1,8 grama wagi, 17,5 mm średnicy. Możemy zauważyć przepięknego orła, heraldykę dwugłowego. Litery B, C oznaczają mennicę w Petersburgu. Nie wiadomo do końca, kto był projektantem lub ja nie potrafiłem znaleźć takiej informacji. Druga z nich ma na sobie niewielkie ślady po zawieszkach, dlatego była dla mnie ciekawym obiektem, który nabyłem do kolekcji, ponieważ służyła jakiś czas za biżuterię, co było w tamtych czasach naturalne. Najpiękniejsza z nich, 20 kopiejek w stanie bliskim menniczego. Oczywiście jak na swoje lata. Nie nosi zbyt wiele śladów obiegu. Ten rocznik charakteryzowało to, że nie był zbyt długo na rynku ze względu na rewolucję październikową, która wybuchła 2 lata później. Dziękuję bardzo za obejrzenie materiału i zapraszam do kolejnych.